Dzisiaj jestem sama, bo Kasia ma bardzo ważny temat i to jest ta magia mm, pracowania w dwójkę, bo możemy, bo możemy się uzupełniać i z siebie wspierać. Zaprosiłam mój profil Lotife i Iwota mi pomaguje, pomag, pomaga, pomaguje, pomaga obsługiwać technicznie, więc akurat poczekam, aż sygnał dojdzie też do internetów. A jak już widzisz nagranie, to będzie mi miło, jak powiesz cześć, nawet może skąd nadajesz, cokolwiek, co będzie później sprawiało też, że łatwiej będzie docierać do... Mm, algorytmy będą łaskawsze dla tych live'ów i będą je przekazywały dalej i dalej. E, widzisz, kochanie?
Klikam prośbę, ale nie wychodzi.
To klikaj dalej. Albo pokaż mi.
No klikam, ale mówię, się nie wysłała.
Um, zaproś. Poczekajcie, poczekajcie. Ach, bo to jest chyba nie ten. Dobrze. Nie mam requestów. Zaraz sobie poradzimy. Wyślij prośbę, rozpocznij. I teraz mamy takie wyzwania techniczne czasem na początku. Zmień. I już będzie ok. Mm. Tylko Iwo musi uciec z tym telefonem daleko, żeby nie było, żeby nie było problemów. Ok, dzisiaj taki temat. Czy wiesz, w jaki sposób podnieść poziom szczęścia? Temat, który bazuje na, na badaniach, na badaniach, które nie wiem, czy są Ci znane. Natomiast zanim rozpocznę, ja witam Cię bardzo serdecznie w przestrzeni Lotife. My nadajemy z Kasią Popławską tego live'a z dwóch różnych źródeł ze względu na to, że tam dopiero budujemy społeczność, więc będzie nam bardzo miło też, jak wejdziesz na profil Lotife, polubisz ten profil, będziesz zapraszać dziewczyny, którym, kobiety, dziewczyny, którym dobrze życzysz i pomożesz nam dotrzeć z bardzo wartościowymi treściami do jak najszerszej społeczności, dlatego że jak poznasz nas bliżej, jeżeli nas jeszcze nie znasz, to przekonasz się, że naprawdę taki ogrom wartości, jaki już możesz dostać od nas, jaki będziesz dostawała na przestrzeni czasu obserwowania nas, bycia z nami w procesach rozwojowych, to, to zobaczysz, że warto dzielić się z osobami, które, którym dobrze życzysz. I codziennie o godzinie jedenasta jedenaście robimy takie krótkie live'y, a zazwyczaj razem, czasem w awaryjnych sytuacjach osobno. Dzisiaj jest ta awaryjna sytuacja, więc osobno. Więc dzisiaj temat, który dla Ciebie przygotowałam, to jest, czy zdajesz sobie sprawę z tego, jak bardzo na poczucie szczęścia wpływa Twoja umiejętność akceptowania niepewności. Co to oznacza? Nam się wydaje w życiu i my bardzo często, jak w życiu układamy sobie różne pomysły na siebie, plany na siebie, plany biznesowe i tego typu rzeczy, to bardzo często idziemy do tego, że chcielibyśmy, hmm, chcielibyśmy mieć pewność, zbudować sobie pewność. W związku chcemy mieć pewność, w pracy chcemy mieć pewność, generalnie w życiu chcemy mieć pewność. Chcemy czuć się bezpiecznie właśnie przez pryzmat pewności. Natomiast fakt jest taki, że osoby, które są wysoko wyedukowane i osoby, które są po prostu mądre, świadome, to zdają sobie sprawę z tego, że pewność jest fikcją. Nie ma czegoś takiego jak pewność, bo bez względu na to, co zrobimy, co zbudujemy, to, to ten faktor nieprzewidywalności jest po prostu no, elementem życia, częścią życia. I jest na to oczywiście rozwiązanie, bo ja zdaję sobie sprawę z tego, że bardzo wiele osób ma taką niską adaptację do zmian i chciałoby czuć tę pewność i chciałoby mimo wszystko, wbrew, wbrew, wbrew badaniom, wbrew temu wszystkiemu, wbrew faktom, wbrew tym wszystkim informacjom, to chciałoby czuć pewność w życiu. I ja mam dla Ciebie rozwiązanie. Co możesz zrobić, żeby w tych czasach niepewności, w tych mechanizmach niepewności, w tym wszystkim, że nie możemy czuć się pewnie, a nasze poczucie szczęścia będzie korelowało z tym, z tym poczuciem akceptacji tej niepewności, to jest na to sposób, żebyś poprawiła ten wskaźnik, żebyś dzięki temu czuła się lepiej w tych takich, a nie innych parametrach świadomości, że pewności do końca mieć nie możemy. Co mam na myśli? To jest inwestycja w siebie. Ja zawsze powtarzałam o tym na, przez te wszystkie lata, dlatego że jak mnie nie znasz, ja się rozwijam od szesnastego roku życia, mam czterdzieści pięć lat, skończyłam w tym roku. Od szesnastego roku życia, kiedy zaczęłam pracować już właśnie w formie sprzedaży bezpośredniej, budowania też Oriflame, tych wszystkich rzeczy, ja zaczęłam się bardzo mocno edukować. Postawiłam na samoedukację w szkole, to już na ostatnim mailu, na, na ostatnim live'ie mówiłam, ja nie miałam czerwonego paska i nie dlatego, że nie byłam zdolna albo po prostu jakoś nie czułam chęci i nie kręciło mnie to wszystko, co się dzieje w szkole, na tyle, żeby walczyć o jakieś czerwone paski i tego typu rzeczy. Natomiast od szesnastego roku życia jestem bardzo mocno w samoedukacji, bardzo mocno postawiłam na, na rozwój osobisty i to, co zawsze powtarzałam, bo ja miałam bardzo dużo zmian w życiu i to, co zawsze powtarzałam, że mnie się może zasypać jeden biznes, drugi biznes, trzeci biznes, może mi się po, posypać związek, mogą się różne rzeczy wydarzyć, wydarzyć na poziomie zmienności. Czekajcie, muszę za, bo kot chce powiedzieć na teraz. Mogą się wydarzyć różne, chyba nie wiecie, różne rzeczy na poziomie zmienności, natomiast ja wiem, że dopóki jestem zdrowa, i to jest taki mój parametr, i dopóki mój mózg jest dobrze poukładany, mam dobrze poukładany psychę, mam dobrze poukładany mental, mam, dobrze, mam cały czas zwiększającą się wiedzę, mądrą wiedzę, użyteczną wiedzę, taką, która przydaje mi się w życiu i która jest moim pomysłem na budowanie, budowanie, to ja jestem bezpieczna. Dlatego, że gdziekolwiek bym się nie pojawiła, cokolwiek bym nie miała zaczynać od zera, to ja mam mózg, mam kompetencje, mam siłę mentalną.
I to jest coś takiego, co ty również możesz wykorzystać dla siebie, żeby zaakceptować fakt, że pewne rzeczy mogą mieć parametr pewności, ale nigdy nie jest to pewne. Pewne elementy powodzie to pokazały wojny, to pokazały związki, gdzie wydawało nam się, że jesteśmy na zawsze, zawsze, a potem coś się wysypywało i tak dalej, i tak dalej. I ty również jesteś w stanie, nawet jeżeli nie lubisz zmian, nawet jeżeli nie masz takiego poczucia, że chcesz tych zmian, nawet jeżeli chciałabyś po prostu czuć się bardzo pewnie, bardzo dobrze, bardzo tak hmm, w tym życiu, to jesteś w stanie tym prostym parametrem zmienić właśnie to, że będziesz się w warunkach niepewności czuła pewniej. Właśnie poprzez edukację, poprzez postawienie na siebie. Wczoraj chyba na wieczorem na relacji, tam chyba napisałam to, że, że tak naprawdę my same jesteśmy jedynymi osobami na całym świecie, z którymi spędzimy absolutnie całe życie, każdą minutę życia, tak? Czyli związki, rodzice, dzieci, wszystko. One są przez pewien okres czasu w naszym życiu, tak? Przez pewien czas są częścią naszego życia, bliżej, dalej. Natomiast siebie, siebie same mamy trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku, dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu, od momentu narodzin do momentu śmierci. Cały czas. I popatrz, w jaki sposób to jest ważne, istotne, mądre, żeby wziąć odpowiedzialność za siebie właśnie na poziomie tego, postawię przede wszystkim na siebie, bo zaczynając od siebie jestem w stanie wpłynąć na całe moje życie. Stawiając na to, żeby poukładać sobie głowę, żeby poukładać sobie pewne kompetencje, żeby robić to mądrze, nie po to, żeby się uczyć, nie po to, żeby zdobywać kolejne dyplomy, certyfikaty, zaliczać kursy i tak dalej, tylko ułożę sobie sensowną siebie po to, żeby, tak jak Kasia ostatnio przepięknie powiedziała, stanąć w mocy, a nie stanąć w sile, po to, żeby wykorzystać swoje potencjały, żeby wydobyć te swoje potencjały, żeby zmienić wszystko, co chcesz zmienić, ale mądrze, żeby zaakceptować wszystko, co jest do akceptacji, bo jest nie do zmiany, ale z miłością, a nie na zasadzie, o Boże, skoro już nie mogę inaczej to. I zrobić sobie taką sensowną ścieżkę, sensowny, sensowną drogę do tego, żeby faktycznie, żeby faktycznie wydobyć z tego życia jak najwięcej, jak najwięcej i a, czuć się pewnie w warunkach niepewności. No i my oczywiście, bo, bo codziennie o tym powtarzamy, my oczywiście mamy dla Ciebie taki proces, proces, który jest rozłożony na kroki, które są bardzo przemyślane, bardzo sprawdzone i które wynikają z doświadczeń Kasi i doświadczeń moich, bo suma naszych doświadczeń to jest ponad trzydzieści osiem lat pracy z innymi osobami. Natomiast my same jesteśmy też przykładami, jak bardzo przepracowałyśmy siebie. Bo ja z przyszłości, a ja z teraźniejszości to są bardzo różne dwie osoby. Kasia z przeszłości, a Kasia z teraźniejszości to są bardzo różne dwie osoby. Ale właśnie dlatego, że my nauczyłyśmy się akceptować siebie tak, jak jesteśmy, nie aprobować rzeczy, których nie chcemy aprobować i sensownie zmieniać te rzeczy, które faktycznie warto zmieniać. Dlatego, że jednym z problemów dzisiejszych czasów jest to, że jesteśmy przebodźcowani. Możemy za dużo. Jak ja byłam dzieckiem, to mogliśmy chodzić na kurs tańca do jednego M D K-u na osiedlu i w ogóle nie było. Pewne sport, pewne rzeczy były dla bardzo bogatych, nie były dostępne dla przeciętnej osoby zarabiając z normalnego domu. Zupełnie. Dzisiaj dla siebie, dzisiaj dla naszych dzieci jesteśmy w stanie mieć po prostu wszystko. Za duże pieniądze, za średnie pieniądze, za małe pieniądze, za darmo. I w tym natłoku tego wszystkiego bardzo łatwo się jest pogubić i łapać tak wszystkiego po trochu i nie być nigdzie, tak? Nie mieć nic dopracowane, nie mieć nic przepracowane do końca. Być tak naprawdę dostawać tylko bólu głowy od tego wszystkiego, jak dużo tego jest i na końcu tej drogi po prostu a, robić na zasadzie okej, to, to może ja już pooglądam te tańczące kotki albo inne tańczące osoby, albo coś śmiesznego, bo ja już kompletnie nie wiem, co ja mam zrobić, to ja nie zrobię nic. I to nie jest dobre rozwiązanie. I to też o tym mówiłyśmy tutaj na live'ach, że jak uczy się mężczyzna, to uczy się mężczyzna. Jak uczy się kobieta, to uczy się cała rodzina. I dla nas, drogie dziewczyny, to jest też fajne. Z jednej strony odpowiedzialność, ale z drugiej strony niesamowita satysfakcja i taka nobilitacja, że jak my zadbamy o siebie, żeby poukładać siebie ze sobą, żeby wydobyć z siebie tę mocy, żeby być jak ten węgiel, który wziął się na, do roboty i stał się diamentem. Znasz być może to, nie? Że diament to jest węgiel, który wziął się do roboty. I dzięki temu mamy tą świadomość, że nie robimy tego tylko dla siebie, ale robimy to dla naszych bliskich też, bo oni urosną razem z nami, bo my jako kobiety to bardzo często stawiamy siebie na końcu, tak? I najpierw dbamy o wszystkich wokół, a na końcu o siebie. A to, co ja chcę Ci pokazać, to, co Ci z Kasią pokazujemy tutaj w tej przestrzeni Kobiet Lotife, to to, że Ty możesz bez, z takim zdrowym egoizmem, ale z taką mądrością zadbać właśnie o siebie w tej świadomości, że jak zadbasz o siebie, to zadbasz o całą rodzinę. Że jak zainwestujesz w siebie i w taki sensowny rozwój, to zainwestujesz w całą rodzinę. To ci wpłynie na dzieci, na partnera, na, na, na relacje, wszystkie twoje ważne relacje w życiu.
I do takiego procesu Cię zapraszamy. Proces jest objęty gwarancją satysfakcji, to znaczy my jesteśmy absolutnie spokojne, że Ty osiągniesz to, co masz osiągnąć, jak będziesz realizowała zadania, które dla Ciebie mamy. A to, co jest też bardzo ważne, bo będziesz mieć zadania, będą warsztaty, będą przestrzenie różnych bodźców dla Ciebie, ale w takich formach, że Ty dasz radę to zrobić, wkomponować, nawet jak jesteś bardzo zajęta, to my Ci pokażemy, jak jesteś w stanie to wkomponować w swoją codzienność. I to jest proces, to jest cykl, to jest na fantastyczne jedenaście miesięcy, do którego możesz dołączyć w każdym momencie. Natomiast teraz do dziewiętnastego listopada, czyli do jutra, do północy, jest najniższa cena w historii. Jak skomentujesz tak, nie, tylko jak się zakończy live, nie teraz, to wyślemy Ci informacje o tym, linki do szczegółów tego, tego cyklu, bo to, co jest też elementem tego cyklu, on nigdy nie będzie w promocji i on ma cenę kroczącą. To znaczy z każdym tygodniem cena wzrasta o konkretne kwoty, jak zobaczysz cennik, to będziesz widzieć, o jakie. I to wynika z faktu, że dzisiaj ten cykl jest po prostu ustawiony za ułamek tej ceny, ile on jest wart, dlatego że zdajemy sobie sprawę z tego, że musimy zbudować społeczność wokół tego projektu, musimy pokazać Wasze dowody, musimy pokazać siebie trochę szerzej i bardziej, więc te osoby, które zaufają wcześniej, ufają wcześniej i dołączają wcześniej bez tych wszystkich obudowanych, jeszcze zbudowanych social mediów i tych wszystkich innych historii, ogromu live'ów i, i tych rzeczy, dostają po prostu najniższą możliwą cenę. My mamy już dziewięć, jedenaście, abym musiała zapytać Kasi, ile osób w, w cyklu, więc patrząc na to, jak wystartowałyśmy dopiero kilka dni temu, to jesteśmy absolutnie zachwycone i dumne, że, że tyle osób już zaufało i wiemy, że to będzie społeczność rosnąca, a to dla Ciebie też jest dodatkowy benefit, bo oprócz nas będziesz mieć dostęp do społeczności, która po prostu będzie Ciebie również wspierać w tym procesie do kobiet Lotife. Więc zapraszam Cię do kontaktu bezpośrednio do Kasi, do mnie, albo do skomentowania tego live'a lub innych live'ów, gdzie masz informacje, znaczy po prostu napisania do nas wiadomości na Lotife. Z radością pokażemy Ci, co przygotowałyśmy dla Ciebie, co zawiera te jedenaście miesięcy procesu i pamiętaj o tym, że całość jest objęta gwarancją satysfakcji. To znaczy jesteś w pełni bezpieczny, że a my jesteśmy pewni o ten proces i my się nie boimy dać Ci gwarancji zwrotu pieniędzy, jeżeli nie osiągnęłabyś swoich celów, takie jak stawiane są przed, przed tym cyklem. Tyle na dzisiaj. Widzimy się jutro z Kasią o godzinie jedenastej jedenaście tutaj, a tymczasem jeszcze raz uśmiecham się o subskrypcję, lajki, udostępnianie tego profilu Lotife, nie mojego prywatnego, Lotife, bezpośrednio tam, lajkowanie i zapraszanie. Ktoś nam zrobił jakiś prezent i wczoraj nam urosło od trzydziestu dwóch do stu pięćdziesięciu dwóch osób, także dziękujemy za ten prezent i uśmiechamy się o dalsze takie prezenty. Wspaniałego dnia!